Cześć, Jonas, jestem Kuba. Dzisiaj będzie o codziennych obowiązkach rano. Kurwa. Ustawić sobie kamerę trochę, ale chyba to będzie tak git. Chyba tak, dobra. Telefon sobie zostawię tu. Niech sobie będzie. Codzienne obowiązki, czyli oprzątki, bo tam jeden taki był ostatni film z codziennych obowiązków. Nie wiem, chyba będzie dobrze nagrywać. To nowa kamera. Także trzeba ją potestować. Bo jak będzie dobrze nagrywać, to ją będziemy będę ją nagrywał, a jak nie, to wrócę do starej systemu nagrywania, czyli telefoniczny. O kurwa, za dużo na sporo. Zależy jak będzie z dźwiękiem, ale ty nie pomagasz, kurwa pieju. Mi. Ja to to, to widzę, że ma to. No to trzeba wysłużywać. Mają jedzenie, ale i tak wołają. Wodę mają, także trzeba, o jest kaczy jaja. I co, teraz wszystkie śpią? Się wszystkie przykryły? Wczoraj wieczorem latały. Czemu ja z nim zabłysnę światłem? Żeby było lepsze widoczność. O, teraz już jest lepsza. To pewnie dla kamery. Telefon akurat nie mam przy. Telefon mam tu. Ale chyba będzie dobra widoczność. Tylko coś się kurwa już ściął. Ściął już się? Nie, na kamerce widać, że nagrywa. Jak nagrywa, to nie nagrywa. Teraz królikom damy. Zaraz też kozą. Znaczy tu to wiem, bo tamtym to muszę sobie później pójdę. Już tu wszystko poogarniam.
Też mają co dzień, e, co drugi dzień w sumie kozy ścielone. I to i tak w tym jednym miejscu nabrudzą sobie, tam gdzie leżę. Też mi się teraz siano kończy. Już os ostatki idą. Muszę wziąć i kupić. Na razie jeszcze nie znalazłem, tam jeden ma. Ja muszę do niego znaleźć numer. No bo jak przyjedzie tu na pole robić coś, to go wtedy ja muszę go złapać. W sumie to sąsiad zresztą. Także muszę go wziąć i złapać, upolować na tym polu. Co nie? No i tu strata, nawrócita. I jeszcze wodę muszę im też wymienić. Widzę, że nawróciły sobie. Teraz jeszcze śruta. Taka zmielona w sumie, zmielony owies ze żytem. Jedna miseczka zboża zwykłego, później taką śrutę dostaną i im to wystarczy. Nie, to po śrucie to mają taką energię, że idziemy wodę dać królikom. Czy w sumie tej samicy no, wypiła. Okej. Teraz temu. Temu też trzeba trochę. Tam za dużo nie pije. No jeszcze chleba muszę dostać. Za dużo nie leję, bo i tak zaraz pójdą na dwór. A kurczoki co będą chodzić, to tu nabrudzą do tej wody. Dobra, jeszcze o, w sumie okruszki chleba. Więc to muszę iść do domu. Bo tam już mi się wysuszył. Można powiedzieć, że tak sporadycznie. Ej, ty spierdalaj. Dobra. Teraz tu napełnimy wodę.
Napełnimy wodę, weźmiemy ten tu pas, yy, jedzenie do królików i idziemy do tam. Przymrozek dzisiaj był zajebisty, mocny. Niezbyt fajnie świadczy, ale słoneczko zaraz przygrzeje, to cieplutko się zrobi. Ty, ty to zawsze tą siatkę gryziesz. Uciekaj mi stąd. Jak jest, jest głodny, to kurwa gryzie tą siatkę. Masz. Wodę mota. Tak sobie codziennie rano trzeba iść, posprzątać. Nagrywa? Chuja nagrywa. Czy nagrywa? Nie no. Jakby przyjebało połączenie, to się wkurwie kurwa na tą kamerę. Już kolejny raz kurwa ją łączę. <clears throat> Jak wyłączę? Dobra, już nagrywa. Tak, kurczakom trzeba coś dać. No tu widzę, że mają. Ja im nie muszę dawać. I zaczynają biegać na całego. No, tylko im wodę przyniosę świeżą. Żeby miały. No, już akcja. Obornik jest tam, widzę. Zapierdala sąsiad jeden. W sumie są codzienne obowiązki. Na razie nie mam co nagrywać zbytnio. Ja mam tylko nagrywać yy, z...
Tego? No, z codziennych obowiązków, no to znudzi wam się to oglądać. No dobra, trzeba na razie tu sobie położę. Tu im pościelić trzeba. W sumie praktycznie to drugi dzień kurą muszę ścielić. Jak jeszcze pada, to tym bardziej, częściej. Bo to się naniesie tej wilgoci. No ale tu jak kaczki pochlapią wodą, się zaczyna robić mokro. Okej, tu już mają. Trzeba. Teraz jeszcze tylko tu. Dobra, za dużo nie. Coś zbyt nie chcą jeść. Ale pasza jest ta sama. Ja nie wiem. Dobra, teraz trzeba zwalić kolejnego snopa. To muszę go obrócić sobie. O. Nie, Zośka? Ty dupo, ty. Chyba farmerów nie mogę znaleźć. Coś zbytnio. Myślę, że jeszcze mogą... O, już, nas, już tu nasrała. I już tu nie będą jadły. Ja wiem, że wy cały czas by woleli siano, nie? Ale tak same siano to niezbyt, żeby jeść. Jeszcze... Dobra, o. Tak jakoś zrobię.
W sumie tylko tu im pościelę, bo one tutaj tu śpią. A resz reszta to brudzą. Zaraz zacznijmy do tych małych królików. Zobaczcie, nagrywa? Nagrywa. Dobra. Ale to do montowania tych kurwa krótkich, żeby je wszystkie połączyć, to będzie ciężko. No okej. Okay. Teraz ja was muszę ściągnąć z głowy. Jeden mi gdzieś tam zaginął. Albo po prostu koty go dorwały. To może być takie coś. Jest ich osiem sztuk. Mamy jednego. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Osiem. Dwa białe. Już śmigają. O, już poszedł. One chyba mają czerwone oczka. Jak nowozelandzkie. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. Więc jak trochę się tych królików trochę odeszło. Ale takie czyste białe wyszły. Zobaczymy jak podrosną. Jakie wyjdą. Bo ojciec ma krótkie uszy. Matka też. Także to też będą miały krótkie uszy. Kurwa, tam trochę się tu wyczołga. Starość, nie radość. Jeszcze im siana zaraz zasypię. No. I to jeszcze na kamerze, żeby nie było. Kamera na łeb.
Zobaczę, czy was dobrze, czy dobrze patrzy ta kamera. Ta dobrze patrzy, jest git. Dobra. Jeszcze tutaj mają siana, ale muszą dostać świeże. Bo świeże zjedzą, a już takie trochę starsze to już nic nie ruszą. Jeszcze tej samiczce, co ma młode, damy trochę siana. Ona dostaje y, wieczorem zbytnio siano. Ostatnio tak dostaje części tego siana, żeby miała. No, maluchy już wychodzą do jedzenia. Dobra, w tym odcinku było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. I na razie, cześć!